Połączenie pistacji, malin i karmelu to jedno z moich ulubionych połączeń, a tym razem chciałabym się z Wami podzielić sprawdzonym przepisem na wilgotne ciasto pistacjowe nadziane karmelem z odrobiną malin. Jest po prostu przepyszne, a samo przygotowanie trwa dosłownie 5 minut. Tym razem pokażę Wam też sposób na to, jak nie używać piekarnika, a wielofunkcyjne urządzenie, jakim jest Philips Ovi, czyli frytkownica beztłuszczowa. Zabierzmy się więc do pracy. Mąkę z proszkiem do pieczenia mieszamy sobie w osobnej misce. W drugiej ucieramy cukier z jajkami przez około 2 minuty. Nie potrzebujemy tutaj miksera, wystarczy zwykła rózga kuchenna i tak raz, dwa całość mieszamy. Następnie dodajemy wszystkie mokre składniki i mieszamy całość na jednolite ciasto do połączenia. Teraz pozostało nam jeszcze przesiać suche składniki i wymieszać całość do uzyskania jednolitego, lekko gęstego ciasta. Następnie nasze ciasto pistacjowe przelewamy do wcześniej wysmarowanej masłem misy do pieczenia z zestawu Philips Ovi do naszej frytkownicy beztłuszczowej, a na górę układamy świeże maliny. I naszą foremkę z ciastem umieszczamy w frytkownicy beztłuszczowej Philips Ovi. Ciasto pieczemy około godziny w 155 do 160 stopni z małym nawiewem. Pod koniec i tak będziemy sprawdzać, czy nasze ciasto się upiekło. W razie czego będziemy jeszcze wydłużać czas. W aplikacji oczywiście, jeżeli coś chcemy zmienić, możemy jak najbardziej. Ja zmieniłam tutaj nawiew z wysokiego na niski, czas i temperaturę pieczenia pozostawiłam bez zmian. W połowie czasu pieczenia jeszcze otworzyłam urządzenie i dosłownie za chwilę zamknęłam. A na koniec aplikacja poinformowała mnie, że gotowanie się zakończyło i czas wyjąć ciasto. Przed wyjęciem jeszcze sprawdzam patyczkiem, czy na pewno jest dobrze przepieczone, a następnie wyciągam i studzę na kratce. To urządzenie jest tak praktyczne, że nie tylko zrobimy w nim frytki czy mięso, ale między innymi właśnie pyszne ciasto, które nie będzie suche, a będzie bardzo wilgotne. Tutaj możecie jeszcze zobaczyć, że karmel, który wcześniej miałam przygotowany do innego deseru, wkładam sobie jeszcze do ciepłego urządzenia, tak żeby utrzymało mi przez kilka minut tą temperaturę, tak żeby karmel nieco się rozluźnił, a następnie go wyciągam i przekładam do rękawa cukierniczego z taką tylką do szprycowania i w jeszcze ciepłe ciasto wbijam właśnie tą szpryckę, tak żeby nasączyć tym karmelem ciasto od środka, żeby fajnie mi się rozpłynęło po cieście i żeby było jeszcze bardziej aromatyczne, wilgotne i miało dodatkowo karmelowy smak.
Teraz najtrudniejszy moment. Musimy poczekać, aż ciasto wystygnie, a później możemy je rozkroić i zajadać się. Jest naprawdę przepyszne, fajnie wyrasta, jest wilgotne, z żadnej strony nie było przypieczone zbyt mocno, wszędzie upiekło się równo. Jest po prostu idealne, więc jeżeli szukacie przepisu na pyszne ciasto pistacjowe z nutą karmelu i malinami, to ten przepis na pewno Wam się spodoba. Dajcie znać, czy z niego skorzystacie, czy Wam się spodobało i chcecie więcej takich fajnych przepisów z użyciem Philips Ovi. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję i życzę wszystkiego smacznego.